Zapraszam do obejrzenia wykładu poświęconego przemianom politycznym w Europie Środkowo-Wschodniej na początku XVIII wieku. Zajmiemy się w naszym wykładzie przemianami w Austrii, Prusach oraz Rosji. Zapraszam. Rosja przełomu XVII-XVIII wieku to państwo ważne w tej części Europy, ale państwo tkwiące głęboko swoimi korzeniami społecznymi, gospodarczymi, politycznymi w średniowieczu, w epoce feudalizmu. Państwo mało nowoczesne. Sytuacja zmieniła się wraz z objęciem tronu przez nowego, młodego cara Piotra I, który wychowywał się w otoczeniu Europejczyków. Nie zaczął swojego panowania od jakichś gwałtownych zmian, ale od podróży. W 1697 roku rozpoczął swoją prawie dwuletnią podróż po Europie Zachodniej. Pojawił się w Niemczech, Holandii, Anglii. Zwiedzał parlament angielski, zwiedzał stocznie angielskie oraz holenderskie. Odwiedził również manufaktury. Wszystko, co zobaczył, postanowił wprowadzić w Rosji. Rozpoczyna się epoka największych zmian w historii Rosji. Epoka Piotra I. Piotr postanowił zafundować sobie nową stolicę. Stara stolica, drewniana, w przeważającej części jeszcze Moskwa, kojarzyła mu się właśnie z dawnymi czasami feudalnymi. Teraz Rosja miała zwrócić się na zachód, dlatego potrzebował stolicy właśnie w zachodniej części Rosji, najlepiej nad Bałtykiem. W ten sposób rozpoczyna się od podstaw, od fundamentów budowa nowej stolicy noszącej miano właśnie cara Piotra I, czyli Petersburga. W ciągu kilkunastu lat dzięki nakładowi pracy pańszczyźnianych chłopów oraz dzięki znakomitym architektom sprowadzonym z Europy Zachodniej, z Francji, z Włoch przede wszystkim, zbudowane zostało wspaniałe miasto, które nawiązuje do najlepszych kanonów architektury europejskiej i które stało się siedzibą carów aż do rewolucji październikowej w roku 1917. Inne reformy cara Piotra I dotyczyły przede wszystkim administracji. Administracja została scentralizowana. Powstała hierarchia urzędników zwanych czynownikami, bezpośrednio odpowiadających przed swoimi zwierzchnikami, którym umożliwiało się awans, ale można było ich również za przewinienia zdegradować. Powstała zawodowa armia składająca się z 300 tysięcy żołnierzy w pierwszej linii. Powstała flota, przede wszystkim na Morzu Bałtyckim, a później również na Morzu Czarnym. Zmieniła się też rola nauki. Powstała Rosyjska Akademia Nauk skupiająca najtęższe umysły Rosji. Powstała również polityka merkantylistyczna, skierowana na wzrost produkcji wewnętrznej, a ograniczenie importu zewnętrznego.
Potwierdzeniem rosnącej potęgi Rosji i jej znaczenia w Europie był udział tego kraju w Wielkiej Wojnie Północnej toczącej się w latach 1700 do roku 1721. Rosja obok wojsk saksońskich, brandenburskich i duńskich toczyła walkę z rosnącą potęgą Szwecji. Po bitwie pod Połtawą, zwycięskiej dla Rosjan, okazało się, że to Rosja jest głównym graczem we wschodniej części Europy. Reformy cara Piotra I kontynuowała caryca Elżbieta oraz caryca Katarzyna II, która przeprowadziła bardzo znaczącą reformę administracji, wprowadzając podział na gubernie i powiaty. Kolejnym państwem, które buduje swoją potęgę na przełomie XVII i XVIII wieku, są Prusy. Jaka jest historia tego państwa? W roku 1657 na mocy traktatu wielawsko-bydgoskich władza w Prusach przekazana jest w ręce brandenburskiej gałęzi Hohenzollernów. W roku 1701 elektor brandenburski uzyskuje zgodę na koronację królewską. Powstaje Królestwo Pruskie z pierwszym królem Fryderykiem I. Król ten rozpoczyna reformy. Te reformy to powstanie armii, potężnej armii, potężnej jak niewielkie państwo, potężnej 100-tysięcznej armii, która rekrutuje swoich żołnierzy za pomocą poboru. Każdy z mężczyzn musi odsłużyć kilkanaście miesięcy w armii. Potęgę swojego państwa Fryderyk buduje również na ściśle schierarchizowanym aparacie urzędniczym. Często urzędnikami zostają byli podoficerowie i oficerowie armii. Wprowadzony zostaje również przymus szkolny. Fryderyk uważał, że każdy żołnierz powinien umieć czytać i pisać. Potęga armii pruskiej opierała się na tzw. Pruskim drylu. Doprowadzono do sytuacji, w której żołnierz często bardziej obawiał się swojego podoficera czy też oficera niż przeciwnika. Musiał ślepo i bez zastanowienia wykonywać rozkazy. Wkrótce ta armia, prowadząc wojnę na przykład o Śląsk z Austrią, czy też później z Rosją, udowodniła swoją przydatność i udowodniła swoją potęgę. Fryderyk oczywiście, podobnie jak Piotr I, prowadził politykę merkantylistyczną, czyli wprowadzał wysokie zaporowe cła na towary sprowadzane z zewnątrz po to, żeby rozwijać produkcję wewnątrz kraju. Kolejnym państwem przeprowadzającym reformy na początku XVIII wieku jest Austria. W ówczesnym okresie Austrią nazywano osobiste posiadłości dynastii Habsburgów. Do tych posiadłości oprócz Austrii należały m.in. Węgry, Czechy, Siedmiogród, południowe Niderlandy, Mediolan oraz Neapol.
Reformy w Austrii związane są z osobami dwojga władców, Marii Teresy i jej syna Józefa II. Reformy te były bardzo podobne do tych przeprowadzonych w Rosji i Prusach, czyli budowa armii opartej na powszechnym poborze. W krótkim czasie udało się zbudować armię, która liczyła sobie najpierw 100, a później została powiększona do 200 tysięcy żołnierzy. Wprowadzono również przymus szkolny. Wprowadzono politykę merkantylistyczną, czyli tak w przypadku Prus zaporowe cła po to, aby rozwijać produkcję wewnątrz kraju. Wprowadzono różne podatki dla wszystkich poddanych. Również zaangażowano się w sprawy religijne. Mamy tutaj do czynienia z tak zwanym józefinizmem, a więc podporządkowaniem Kościoła katolickiego na terenie Austrii nie władzy papieża, ale władzy właśnie cesarza. Wszystkie te reformy przy wszystkich tych trzech państwach doprowadziły do zbudowania systemu zwanego absolutyzmem oświeconym. System ten opiera się przede wszystkim na budowie absolutnej władzy jednego władcy, króla, cara, cesarza. Ale jednocześnie wprowadzone zostają ograniczone reformy społeczne, równość wobec prawa, przymus szkolny, tak aby to społeczeństwo rozwijało się również pod względem gospodarczym. Przełom XVII i XVIII wieku to okres wielce znaczący w historii Europy Środkowo-Wschodniej. Rodzi się i rozwija potęga trzech mocarstw: Austrii, Rosji oraz Prus. Państwa te opierają swoją potęgę na wojsku oraz silnej, scentralizowanej władzy. Zapraszam do rozwiązania testów, które znajdują się poniżej.